Przed gmachem Ministerstwa Kultury odbywa się piknik zorganizowany przez Instytut Pamięci Narodowej z okazji Powstania Warszawskiego. Jedną z atrakcji jest nauka pierwszej pomocy. W namiocie Warszawskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej są liczne konkursy. Dzieci mogą tutaj wygrać gry komputerowe, gry planszowe, komiksy. Są, za, są zadania, które trzeba edukacyjne rozwiązać. Cieszy się to ogromnym powodzeniem. Są także rekonstruktorzy. Rekonstruktorzy, którzy prezentują broń, którą była używana przez powstańców w Powstaniu Warszawskim. To jak zwykle się też cieszy ogromnym powodzeniem. Można sobie zrobić e, zdjęcie. Można się dowiedzieć, jak były używane granaty, butelki z benzyną. E, prócz tego są, jest otwarta poczta powstańcza. E, są specjalne pocztówki, e, pocztówki z, ze zdjęciami z Powstania Warszawskiego. Można na, e, wysłać takie zdjęcie.
Tak, dodatkowym, proszę Państwa, atutem, jeśli chodzi o opaski biało-czerwone, jest to, że maszyna naprawdę pamięta tamte czasy i kto wie, czy nie szyła ona takich opasek jeszcze w Powstaniu Wielkopolskim w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Można także dostać, e, e, można także zobaczyć, jak były robione, odbijane napisy. Jest ogromna kolejka do maszyny do szycia, e, do maszyny do szycia, która, na której szyte są, mm, są szyte e, opaski na rękę.
Taka to, proszę Państwa, jest dobry sprzęt. Jeszcze nie jedną rekonstrukcję powstańczą przetrwa. Cieszymy się, że stworzyliście Państwo kolejkę do biało-czerwonych barw, do biało-czerwonej opaski. Niedługo godzina siedemnasta. Każdy, kto stanie na